Posłuchajcie, bracia miła, chceć wam skorżyć krwawą głowę. Usłyszycie mój zamętek, jen mi się stał w Wielki Piątek. Pożałuj mnie, stary, młody, boć mi przyszły krwawe gody. Jednego ciem syna miała i tego ciem ożalała. Zamęt ciężki dostał się mie, ubogiej żenie. Widzę cię rozkrwawione, me miłe narodzenie. Ciężka moja chwila, krwawa godzina, widzeć niewiernego Żydowina, iż on bije, męczy mego miłego syna. Synku miły i wybrany, rozdziel z matką swoją rany, a wszakom cię, synku miły, w swem sercu nosiła, a takież tobie wiernie służyła. Przemów k matce, bych się ucieszyła, bo już idziesz ode mnie, moja nadzieja miła. Synku, bych cię nisko miała, niecoć bych ci wspomagała, twoja główka krzywo wisa, tęć bych ja podparła. Krew po tobie płynie, tęć bych ja utarła. Picia wołasz, piciać bych ci dała, ale nie lza dosiąc twego świętego ciała. O aniele Gabriele, gdzie jest ono twe wesele, co żeś mi go obiecował tako bardzo wiele? A rzekęcy, panno, pełna jeś miłości, a ja pełna smutku i żałości. Sprochniało we mnie ciało i moje wszystkie kości. Proścież Boga wy miłe, Żądne maciory, by wam nad dziadkami nie były takie to pozory. Jele ja nieboga ninie dziś zeżrzała nad swym, nad miłym synem krasnym, iż on cierpi męki, nie będąc w żadnej winie. Nie mam ani będę mieć innego, jedno ciebie, synu, na krzyżu rozbitego.